Siema, e, dzisiaj zagramy sobie w Arka. E, jakby nie wiem, co powiedzieć, bo trochę już w niego gram. A chwila, tam mam most. E, tylko czekajcie, bo założę, bo mi się trochę baguje, jak z- zobaczcie na moje dłonie na przykład. O nie, nie wystają, bo ostatnio wy, wystawały palce, nie? Ale jeżeli chcia, chcielibyście, to chci- jeżeli chcielibyście serię z tego, e, to, to dajcie like. A dzisiaj zajmiemy się ekspieniem tego oto tutaj pana. <clears throat> Przeważnie waga i energia, jakby H P nie jest aż tak ważne. E, postaram się też polecieć tam, bo tam, czekajcie, tam, bo tam jest bardzo dużo dosyć metalu. A jakby wiecie, bym potrzebował do różnych rzeczy, nawet na przykład do... <clears throat> Sorry za mój głos, bo mam trochę chrypę. Mm, nie, to jest słabe. Dobra. Generalnie to będziemy szukać e, dodo, różnych takich tych, r- nie raptorów, tylko dilo. E, dilozaurów dokładniej. E, aha, to było. Patrzcie na ten skill snajperski, patrzcie to. No cicho. E, nie, to są te kradzieje głupie. Tak to mniej więcej będzie wyglądało. Co jest? O. Żeby on mi nie umarł, nie? Ała! Kurde, zabrał mi. Dobra. E, ale może też polecimy w tamtą stronę. W tamtą stronę jest na, są nawet fajne itemy. Czekajcie, spróbuję go trafić. Nie, to... Dobra, e, te... E, już chyba ma level... Nie. Mm. O nie, nie, nie. Kurde. E, generalnie to chciałbym w następnym odcinku oswoić... O, te... Czekajcie.
Te widzicie, te dwa takie te. To? To, gdzie tam jest moja głowa. I... E, e, I jeszcze... E, jeszcze generalnie to... O, tego, ale on jest zł- wrogo nastawiony trochę. E, e, ale to już w następnym odcinku chyba. Dzisiaj mówię, będzie ekspienie. E, dzisiaj może jeszcze polecimy, zdążymy na wulkan. E, e, czekajcie chwilę. E, e, dobra, zrobiłem wam małe cięcie. Trochę go podekspiłem, ale wiecie, pe-, pe-, będzie, pewnie będziecie mówić, że, e, że wam nie pokazywałem albo coś. Chociaż nie wiem, czy to jest aż tak ciekawe. Bo po prostu sobie biję dodo. Ech. Obo takie parazaury, o. O. A wiecie co, ja wam chyba zrobię cięcie. E, no i jakby... Poczekajcie, ładne ujęcie trzeba zrobić. <laughs> Stworzyłem też sobie siekierę z metalu, może nie widać, ale to jest skin nałożony. E, dobra. Jakby tutaj będzie cięcie. No więc widzimy się za chwilę. E, siema, jeszcze chciałem powiedzieć, jeżeli jesteście ciekaw jak ekspię dinozaury, to na przykład właśnie tak. Czekajcie. O, w sekundę został. Teraz zobaczymy, jak sobie poradzi z brontozaurem. Patrzcie, on już, on już... O Boże. <laughs> Sekundę.
Tak to mniej więcej wygląda. dwadzieścia dilozaurów czy coś takiego. Ale powiem wam, że jest ta grupa mocna. O, już sobie trochę e, podekspiłem. Więc w następnym odcinku e, pójdziemy, a teraz e, pójdziemy na... Mm, jak to się nazywa? E, na wulkan, o. No nie, ja chcę tego kompi oswoić. O, jest. Jest! Gdzie jest mój pies? O. Nie, może, nie może mnie teraz zaatakować, na szczęście. Ale... Czekajcie, bo... Jakby... Chwila, wszyscy w to miejsce powinno... Co to jest? E, nie wiem, jak to ustawić, czekajcie. Mm. Czekajcie. I to będzie na przykład L. E. Dobra. Okej, właśnie będę oswajał kompi. Ale... Mm. Mu trzeba dać Prime Meata. E. Co, co chwilę... O! I proszę. Mamy... Czekajcie. <laughs> Mamy kompiego. Bardzo wymagającego zwierzęteła.
Kompi, powiem wam, że... Nie! Kurde, ja chcę go zdjąć. Ale fajny. O kurde. Dobra, będzie mi towarzyszył. E, czekajcie. Bo coś tak brzydko widać. On ma trzy. E. Gdzie on ma trzy? O. O. Tak słabo widać prawdopodobnie. No przestańcie mnie blokować. Dobra, chodźmy. I... Okej. On już do mnie idzie, on nie wie, co się szykuje. Sekundę go rozwalimy. On nie jest gredek. Czekajcie, bo zgredki tutaj są. Zgredek. Dobra. Teraz tutaj. W sumie do, do tego. Sekundę go rozwalimy. E, co jest? Dobra. E, a tutaj w ogóle mam takiego fajnego, o, kolorowy jest. Fajny. Tylko nie wiem, ile minut odcinka, bo przy tej robiłem. Eee, nie chcę aż tak... Dobra. Mogą już. Nie chcę aż tam bardzo przychodzić, bo ja widziałem takiego dużego węża, który był bardzo zły. O nie, tam są bagna. Nie, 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 to ja się oddalam. Co jest? Ty, a kompi? Gdzie jest kompi? Dobra, ja już muszę wracać do bazy. Co oni tam jeszcze atakują?
To jest! Jakieś owady! O! Ja już muszę lepiej uciekać do bazy. Właśnie takie muszki będą. Mój raptor. O, dobra. Raptor jest bardzo ważny, bo jakby bardzo długo go szukałem. I on będzie też takim lekkim tankiem. Oni, oni się tutaj zblokują. Okej. Ich jest za dużo! <laughs> No. Jeśli podoba wam się taka seria, to zostawcie tą łapkę. Oni już, im się już nie chce. Dobra. Ja się boję, że w tej wodzie mogą być... Nie, nie powinno być, a jak nawet gdyby były, to już by piranii nie było. Nawet gdyby były, to już ich dawno by tutaj nie było przez moje dinożarły. Wyobrażacie sobie ten? Oswoić łososia? Hm. O, tam jest pterodaktyl. Patrz, trafię go. Albo i nie, bo była skała. A teraz powinienem. No, jeszcze głowa chyba. O kurde, w sam czubek. <laughs> Tutaj. Dobra. Albo i nie. Ty, bo... Okej, dobra, idą. Co oni tacy wolni? O, o Boże, ile tego.
Dobra. W następnym odcinku e, pójdziemy, właśnie mówię, na wulkan, pozbierać trochę metalu, a może jeszcze jakieś zwierzątka oswoimy. <clears throat> Jakie to jest słodkie. No kurde. Ale posłuchajcie, jak chcecie, żebym zrobił od nowa wszystko, to mówcie. Bo jakby zacząłem bardzo długo. Znaczy bardzo szybko. Dobra. No to to co? Pieseł. Patrzcie w ogóle na to, on wygląda jak taki T-Rex, czekajcie. Patrzcie na to. Widzicie? Albo te oczy. T-Rex trochę. I ten kąpi na moich plecach. <laughs> Jak on fajnie wygląda. Ko- Posłuchajcie, bo ja nie wiem, jak go ściągnąć. E... Nie, jeszcze nie. Co jest? Czemu ich tak mało? Trochę ulepszyłem b- bazę, zaraz wam pokażę. O ty. Nie wolno... Pierwsza zasada. Nie wolno... Nie, nie może być tutaj ani jednego dinozaura, który nie jest mój. Więc... Tak to się kończy. Tak... Tak to mniej więcej wygląda. Ale zobaczcie, czekajcie. A tutaj jest miejsce dla dinożarła. Taki... Tutaj jeszcze nie wiem, co będzie. Tutaj malutki taki domek. To tutaj mo- może będą śpiwory, nie wiem. Wiem, tutaj będą po prostu śpi śpiwory.
Jakby nie ma gdzieś, nie mam żadnego śpiwora, więc jakbym zginął, to... Ale wiecie co? Może w następnym odcinku tam pójdziemy. Znaczy jakby się przeprowadzić. Ale nie wiem. Wątpię, bo tam jest za dużo jakby. Za dużo problemów. O. Okej. Ładnie to wygląda. Okej. Mm. Tutaj, tutaj. E, tutaj ja sam nie wiem, co będzie. Ale to jest, tutaj się napracowałem. Tutaj mamy wiadomo. Albo czekajcie. Zwy... O. Tutaj mamy wejście. Tu. Tutaj jest jakby itemy są różne. Tutaj są na przykład itemy na strzały, tylko słomy nie mam. Jakby drzewa wszystkie powycinałem. A tutaj na razie jest wieża obserwacyjna. Albo strzelnicza czy coś. Nie, nie trafię chyba. Dobra, nie ma co marnować strzał. No więc chyba będzie na tyle. Taki krótki chyba jest ten odcinek, ale nie, nie wiem. E, a więc szybko coś ulepszę. A więc ja się z wami żegnam. Czekajcie, przy-, wezmę taką... Wejdę na samą górę, żeby ładnie to wy-, wyglądało. Czekajcie, mi się to nagrywa? Dobra, nagrywa. <laughs> Już się bałem. Okej. Więc wejdziemy. A więc zakończymy ten odcinek z takim widokiem. Ała. Dobra. <laughs> Już nieważne. Eee, a więc tyle mogę powiedzieć. O. Żegna się z wami Trylobit. Więc żegna się. O. Dobra. Żegna się z wami Trylobit. A więc do, do zobaczenia w, w następnym odcinku.